Gosiu, dobry wieczór. Bardzo miło Cię widzieć i od razu zapytam, jakie cechy według Ciebie powinna mieć kobieta glamour?
Moim zdaniem powinna być przede wszystkim pewna siebie. Nic tak nie dodaje uroku, jak właśnie odważna, pewna siebie kobieta. To ubiera ją w taką wielką atrakcyjność moim zdaniem. Powinna być również elegancka, zadbana, uśmiechnięta, pozytywna, no i zmysłowa.
Czy Ty czujesz się kobietą glamour?
Jak najbardziej czuję się kobietą glamour. Nie zawsze się tak czułam, ale z latami wypracowałam sobie to i też już wiem, jak się ubierać. Także tak, obecnie czuję się kobietą glamour.
Jako kobieta, czy Ty masz jakieś kompleksy, czy raczej ze wszystkimi sobie radzisz?
Czy ja mam jakieś kompleksy? Nie, nie, raczej nie mam takich kompleksów, które jakoś powodują, jak słyszę u innych kobiet, że na przykład mówią sobie jakieś złe rzeczy do lustra. Ja, jeśli cokolwiek mi się nie podoba, no to pracuję nad tym. Natomiast staram się codziennie mówić sobie dobre rzeczy, mówić sobie do lustra, jesteś piękna i to powoduje, że dobrze się czuję każdego dnia. Także tak.
Wow, ale to jest fenomenalne, czyli wstajesz na przykład rano, budzisz się, patrzysz w lustro i oprócz tego, że mówisz sobie, że jesteś piękna, to co na przykład jeszcze? I czy coś afirmujesz?
Wiesz co, czy afirmuję? Staram się po prostu patrzeć na świat bardzo pozytywnie, zauważać najdrobniejsze, piękne rzeczy. Na przykład teraz zachwycam się pięknymi liśćmi na jesień. Kolory mnie zachwycają. Wiem, że jak rano rozpocznę dzień pozytywnie, to on po prostu będzie dobry później. Także no nie ma sensu narzucać sobie nie wiadomo jakiej presji, tak, i dążyć do jakichś ideałów, które są właśnie promowane w mediach, tylko po prostu cieszyć się z tego przede wszystkim, że żyjemy, jesteśmy zdrowe, możemy spełniać swoje marzenia. A tak jak mówię, jeśli cokolwiek nam się nie podoba w sobie, no to zmieniajmy to, tak? Nie wiem, idźmy na siłownię, zadbajmy o siebie, jedząc dobre jedzenie, jakieś ekologiczne, po prostu, ale także zadbajmy o psychikę, to jest bardzo ważne. Właśnie napełniajmy się pozytywnymi wibracjami, pozytywnymi wiadomościami, bo wtedy po prostu świat moim zdaniem będzie piękniejszy.
Na pewno bardzo pozytywną wiadomością byłaby wiadomość od Dua Lipy, jeżeli zdecydowałaby się na przykład zaśpiewać twoją piosenkę. A co, słuchajcie, trzeba mierzyć wysoko. Czy ty poczyniasz dalej jakieś kroki w tym temacie?
Wiesz co, bardzo mnie to rozbawia. Powiem ci tak, jeśli chodzi, ja właśnie nie za bardzo Rozumiem ten cały szum wokół Dua Lipy. Ja jestem osobą, która uwielbia sobie żartować. Chociażby to, że jestem skórą w telewizji, prawda? To jest już forma jakiegoś żartu. I tak samo było z tą Dua Lipą. Ja jestem spontaniczna, nie traktowałam tego poważnie <laughs> i po prostu, ale cieszę się, że wywołuje uśmiech. Tak jak mówię, dla mnie to jest ważne, żeby po prostu spełniać swoje marzenia i naprawdę <laughs> mam nadzieję, że wy też będziecie spełniać swoje.
To jest, uważam, bardzo, bardzo ważne, co mówisz, bo w dzisiejszym świecie trochę brakuje nam czasami tego uśmiechu i tego dystansu. Tak myślę.
Ale oczywiście, że tak, dokładnie i po prostu moim zdaniem należy przede wszystkim w siebie wierzyć, łamać jakieś schematy, tak? No bo naprawdę nie rozumiem, dlaczego inni też nie nagrywają takich filmików, które zachęcałyby inne osoby do jakiejś integracji, ale wszystko, co jest pozytywne. Ja naprawdę no, staram się w social mediach jednak pielęgnować takie no, miłe jakieś informacje. Nie komentuję raczej negatywnie, nie wiem, nie pamiętam, żeby mi się zdarzyło kogoś obrażać. Jak są hejterzy, to ich po prostu blokuję to wszystko.
Jest to jakiś sposób, żeby się nie denerwować.
No tak, no trzeba po prostu mieć jakiś dystans do tego wszystkiego. Natomiast tak jak mówię, z Dua Lipą to był taki żart.
Okej, dobrze, wszystko rozumiemy, ale niemniej życzę ci serdecznie.
Ale cieszę się, że to zrobiłam, bo naprawdę moja piosenka Pozwól żyć zyskała drugie życie i potem Quebo się odezwał, to się tak potoczyło, to się zrobił taki viral, że po prostu jestem przeszczęśliwa. No ja nie wiem, czy ja to przebiję w przyszłym roku.
A chciałabyś na przykład nagrać coś z Quebo?
Wiesz co, jestem jak najbardziej pozytywnie nastawiona do wszelkich kolaboracji z raperami, także jak najbardziej.
To puścimy, niech to idzie w eter i niech Quebo się odzywa. Nie wiadomo, może Dua Lipa, może Quebo, trzeba będzie wybrać, prawda?